W jednej ze swoich książek Kaznodzieja katolicki ksiądz Flor McCarthy umieścił taką oto przypowieść. Przed bramą nieba ustawiła się kolejka. Każdy zadawał sobie pytanie, czy zostanie przyjęty do chwały nieba. Pierwszy w kolejce bardzo pobożny mężczyzna powiedział: czytałem Biblię każdego dnia. Bardzo dobrze, ale musimy przeprowadzić dochodzenie, dlaczego czytałeś Biblię. Proszę, zaczekaj chwilę, odpowiedział mu Jezus. Drugą w kolejce była bardzo pobożna niewiasta, która powiedziała: Panie, codziennie odmawiałam modlitwy, ani razu nie opuściłam pacierza. Bardzo dobrze, ale musimy sprawdzić czystość Twoich intencji. Proszę, zaczekaj chwilę, odpowiedział Jezus. Następnie podchodzi właściciel gospody i mówi: na ziemi nie byłem zbyt pobożnym człowiekiem, ale drzwi mojego domu zawsze były otwarte dla bezdomnych i nigdy nie odmówiłem pożywienia głodnym. Bardzo dobrze, w Twoim przypadku nie potrzebujemy dochodzenia. Idź prosto do nieba, powiedział Jezus. Moi drodzy, czytanie Biblii jest bardzo ważne. Bardzo ważne jest także odmawianie modlitwy, ale gdy idzie, gdy nie idzie za tym w parze czyn, stają się one jałowe i bezwartościowe. Dlatego ta scena sądu, którą dzisiaj Chrystus ukazuje w swojej przypowieści, może być dla nas współczesnych trochę nieczytelna, bo jesteśmy dalecy od tego, iż porównujemy Chrystusa do króla, do kogoś potężnego w koronie, szacie i z berłem. Przecież jest to zaprzeczenie misji, którą głosił. Ale gdy został zapytany, czy jest królem i skąd pochodzi jego królestwo, nie odpowiedział negatywnie, wręcz, wręcz potwierdzająco, ale zawsze dodawał jedno: moje królestwo nie jest z tego świata, czyli królestwo niebieskie, a więc królestwo ducha.
Na przestrzeni historii ludzkości mieliśmy wielu, którzy uważali się za królów i władców świata. Dwadzieścia trzy wieki przed narodzeniem Chrystusa król Akkadu, Sargon pierwszy, kazał nazywać się nie tylko Bogiem, ale królem wszystkich czterech stron świata. Faraonowie kazali sobie przypisywać boską cześć i byli nazywani panami wschodu i zachodu. Starożytni przypisywali sobie wielką moc, lecz gdy przyszła chwila, chwila śmierci i odejścia, wtedy okazywało się, że król nie jest aż tak wielki, potężny, a nade wszystko nieśmiertelny. Persja i Asyria, wielki Dariusz, który uważany za półboga, a potem stracony i zabity przez spiskowców i porzucony na pustyni, by można było przypodobać się Aleksandrowi Wielkiemu. Z wielkości nie pozostało nic. Dzisiaj w innym wymiarze mamy skłonność do nadawania sobie tego, czego tak naprawdę człowiekowi nie potrzeba, bo nie potrzeba nam przyszywanej wielkości, zaszczytów, które miałyby przysłonić bardzo często naszą małość, nieporadność, niezaradność życiową, a także brak duchowego rozwoju. Chrystus wskazuje na bardzo proste, wydawałoby się wręcz przyziemne sposoby bycia wielkim w Jego Królestwie. Drugie przyjście, które nazywamy paruzją, i ono jest zapisane w nauczaniu Chrystusa, wiąże się z tym, że będzie to szczególny sąd. Sąd z miłości nad brakiem ludzkiego dobra w każdym z nas. Oznacza to, że na Boga nie mamy co wyczekiwać w wielkich wydarzeniach. Bóg pojawia się codziennie, niepostrzeżenie, ale potrzebujemy czego? Zmysłu wiary, aby nie nazwać tego przypadkiem, aby nie być tylko filantropem, ale umieć zauważyć, że przyszedł do nas ten, który dzisiaj zadawał bardzo trudne pytania. Byłem głodny, a nie nakarmiliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie.
Lew Tołstoj, mistrz pióra, ma bardzo dobry cykl opowieści, opowieści o miłości. I w jednym ze swoich opowiadań pod tytułem Kto widzi bliźniego, ten widział Boga, opisuje historię inspirowaną tekstem dzisiejszej Ewangelii. Chodzi o prostego szewca, człowieka robiącego i naprawiającego buty. Dzisiaj ten zawód zanika, ale wiemy, jak bardzo jest potrzebny. Otóż bogobojny szewc u schyłku swego życia bardzo pragnął spotkać Chrystusa. Tak wiele miał mu do powiedzenia, chciał zadać też kilka pytań. Jakby odpowiedzią na te pragnienia był sen, w którym Chrystus powiedział mi: dzisiaj do ciebie przyjdę. Sen był tak sugestywny. Pamiętacie, nieraz zdarza nam się, że wydaje się, iż to, co nam się śniło, to wydarzyło się na jawie. Sen był tak sugestywny, że biedny szewc uwierzył w to, iż Chrystus na pewno jutro po nocy do niego przyjdzie. Wstał skoro świt, umył się, założył odświętne ubranie i stał przy oknie, wypatrując, kiedy nadejdzie do niego Chrystus. Z wielką ciekawością, stojąc przy oknie i czekając na Chrystusa, przyglądał się przechodzącym przychodniom. Zobaczył biedną, zdesperowaną kobietę z synkiem. Zaprosił ją do domu. Okazało się, że chciała skończyć ze sobą. Szewc, przejęty jej losem, pomógł jej, na ile pozwalały środki materialne. Następnie zobaczył obdartego mężczyznę, który odgarniał śnieg na ulicy. Drżał z zimna. Szewc poprosił go do swego mieszkania, aby się ogrzał. Potem nakarmił go i oddał mu swoje palto. Ale czyniąc tak dobrze przez cały dzień, ciągle wypatrywał Jezusa, stojąc przy swoim oknie. Czekał do północy, a Chrystus się nie pojawił. Nieco rozczarowany, jak zawsze, przygotowywał się do snu. Ale miał dziwny zwyczaj, że przed zaśnięciem brał Biblię i otwierał na którejkolwiek stronie i czytał jej fragment. I oto tego wieczoru otworzył Biblię na stronie, gdzie były słowa dzisiejszej Ewangelii. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili.
Serce szewca ogarnęła wielka radość, bo uświadomił sobie, że w tym właśnie dniu rzeczywiście Chrystus odwierdzał go kilka razy w osobach braci i sióstr. Moi drodzy, tak niewiele potrzeba, aby zrozumieć to, kiedy twierdząca odpowiedź na pytania Chrystusa o pomoc i spotkanie z Bogiem pojawia się w naszym codziennym życiu. Ale również musimy pamiętać, że Chrystus, wzywając nas do tej służebnej postawy, pojawia się pod postacią drugiego człowieka. Często wydaje nam się, że religia, bycie świętym, wielkie nawrócenie to są chwile uroczyste, niepowtarzalne, zarezerwowane dla wszystkich. Ale nie. On po to zmartwychwstał, by przyjść i na nowo uzdrawiać świat, a ten świat uzdrawia poprzez pomoc drugiemu, w którego się wciela. Wtedy mamy do czynienia z owym niebieskim królestwem, królestwem ducha, gdzie mamy wewnętrzne, moralne zobowiązanie do bycia kimś lepszym. Jak być królem miłości i pokoju? Nie jest to łatwe zadanie dzisiaj. Wiemy, że również bieda, ukazanie kogoś potrzebującego często jawi się z oszustwem, z naciąganiem, z czymś, co jest niemoralne, z wyłodzaniem materialnych korzyści. Dlatego potrzebny jest ten zmysł wiary, aby mieć wyczucie, że autentycznie pomagamy człowiekowi potrzebującemu. Wydawałoby się, że dzisiaj ten świat jest tak bardzo zmaterializowany, że wszyscy mają zapewnione godne życie, a jednak pojawia się człowiek nie tylko głodny materialnie, nie tylko nagi bez odzienia, ale również człowiek, który jest spragniony owego głodu i dostarczenia mu pokarmu duchowego. W tym świecie nigdy nie będzie dobrze, jeżeli będzie opływał we wszystko, a człowiek pozbawi się swoich wewnętrznych wartości. Cóż z tego, że będziemy mieli do dyspozycji Wszystkie zdobycze techniki, wszelkie ułatwienia życia, a przestaniemy być dobrzy, życzliwi, dający uśmiech drugim, ten świat nie będzie światem ludzkim. To właśnie również Chrystus ma na myśli, kiedy mówi, abyśmy dzielili dobroć i miłość tak jak chleb, jak bochny chleba, o czym wspominał nam błogosławiony święty Albert Chmielowski, malarz, potem konwertyta, który służył w ogrzewalniach w Krakowie. Moi drodzy, współczesni teologowie na temat dzisiejszej Ewangelii powiedzieli jedno zdanie. Ta Ewangelia mówi, że w Kościele powstał nowy sakrament, pomimo ich siedmiu, które wyznajemy, i nazywa się sakramentem brata. Bo miłość, którą czynimy drugiemu człowiekowi, jest sakramentem brata, czyli sakramentem człowieka, ukazującym potrzebę udzielenia pomocy i dającym możliwość tej pomocy. Chciejmy więc zrozumieć, ile tych sakramentów spotykamy ciągle na drodze naszego własnego życia. A wtedy zrozumiemy, że pytania, kiedy pomogliśmy, gdy byłeś głodny, nagi, w więzieniu lub chory, nie są tylko pytaniami sprzed dwudziestu jeden wieków, które wypłynęły z ust Chrystusa. Wręcz przeciwnie, są to pytania skierowane do każdego z nas. Dzisiaj uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, człowieka Boga, który ukazuje nam, jaką drogą mamy iść. Czy ten miniony rok kościelny był rokiem zdobyczy, porażek, odstępstwa, zdrady, czy też miłości i owym sakramentem, sakramentem brata. Postawmy na wadze naszego życia, co dzisiaj przeważa. Dobro, które uczyniliśmy, czy zło, które stało się naszym udziałem. Ale ta odpowiedź jest dyskretna i zależy od was i ją należy dzisiaj przedstawić Bogu, aby mieć nadzieję na przyszłość i usłyszeć słowa: wejdźcie do mojego królestwa, bo zasłużyliście na nagrodę. Amen. Wyznajmy teraz naszą wiarę.